Najlepsza komedia sezonu! Pił, kiedy nie mógł, nie wypił, kiedy trzeba było! Tak czy inaczej wódka go zniszczyła, ten aktor jest skończony! Jestem postawny, wyjątkowo sprawny, na zawołanie umiem być zabawny. Pani się nie odmówi paru złotych biednemu aktorowi. Zrobię dobrą minę do złej gry.
Dorota Prynta, Silesia24. Witamy Państwa bardzo serdecznie w upalne popołudnie, a dzisiaj moim i Państwa gościem jest sam Jacek Kawalec. Dzień dobry, Jacku.
Jestem sam rzeczywiście. Jacek Kawalec, znaczy sam przyjechałem, ale rozmawiam z Dorotą i jest mi bardzo miło z tego powodu.
<laughs> Cieszę się ogromnie. Drogi Jacku, porozmawiamy dzisiaj o rzeczy bardzo wyjątkowej, o spektaklu, który tutaj należy wspomnieć, powstał w ramach ministerialnego programu Kultura w sieci.
Znaczy, spektakl powstał dużo wcześniej, ale w ramach programu Narodowego Centrum Kultury Kultura w sieci jest dostępny w internecie przynajmniej do końca października i
Aha. Został objawiony szerzej. To od razu powiedzmy na stronie.
na stronie Zobacz Kawalca, razem pisane, zobaczkawalca.pl, wystarczy wrzucić i tam można zobaczyć bezpłatnie w ramach programu Kultura w sieci spektakl pod tytułem Ta cisza to ja. Historię faceta, który niegdyś był celebrytą, rozpoznawalnym wszędzie, bardzo popularnym aktorem, kabareciarzem, piosenkarzem i nagle z powodu choroby alkoholowej, znaczy nie tak nagle, stopniowo, stoczył się do bezdomności, mieszka na ulicy i historia słodko-gorzka, momentami bardzo, bardzo śmieszna, ponieważ jest napisana z wielkim talentem kabaretowym i poetyckim przez Jana Jakuba Należytego, mistrza pióra, mogę powiedzieć, i nie tylko pióra.
I historia przede wszystkim bardzo prawdziwa, dająca do myślenia.
Drodzy Państwo, jak widzicie, jak słyszycie, ja pytań nie muszę zadawać, bo Jacek tutaj słynie między innymi z tego, że sam mówi płynnie i to mnie bardzo cieszy, ale chciałabym dopytać, ponieważ tak jak powiedziałaś, opowieść traktuje o trzech nałogach, czyli o tym alkoholowym, o nałogu aktorstwa i miłości. Interesuje mnie ten wątek aktorstwa. Co to znaczy, że człowiek jest nałogowym aktorem?
Myślę, że aktorstwo może być również nałogiem, choć w odróżnieniu od nałogów i uzależnień od substancji psychoaktywnych jest to nałóg, który nie rujnuje życia i zdrowia.
Ale to jest taki...
Ja mogę powiedzieć, że jestem nałogowym aktorem i trochę sobie nie wyobrażam zaprzestania uprawiania tego zawodu.
Aha. Ale mogłabym trochę zapytać tak pod włos, czy to jest taki nałóg, w który mogą wpaść tylko zawodowi aktorzy, czy to jest jakieś takie zjawisko wszechobecne?
Myślę, że pracoholizm <laughs> jest czymś takim, co może być uzależniające. Natomiast dopóki swoją pracą dajemy innym coś dobrego i przy okazji mamy z tej roboty satysfakcję, no to chyba wszystko jest okej. Tu opowiadamy o historii, która pokazuje życie człowieka przegranego, ale nie do końca przegranego, ponieważ ta historia daje nadzieję. W całym prawie 80-minutowym spektaklu bohater rozprawia się ze sobą, ze swoją przeszłością, kłóci się z Bogiem, kłóci się z diabłem, kłóci się ze swoją żoną, z innymi kobietami, które spotkał na swojej drodze, z ludźmi, z którymi pracował, bo tam są rozmowy z różnymi postaciami, w związku z czym postać, którą ja kreuję w tym spektaklu, rozmawia różnymi językami, różnymi głosami. Także mamy złudzenie, że na scenie jest więcej postaci niż tylko jeden aktor, bo to bywa takie nudne, kiedy, znaczy ludzie tak myślą, że o, monodram, jeden aktor, to będzie nuda. Wystarczy zobaczyć ten spektakl i on naprawdę wciąga, ponieważ historia jest momentami, tak jak mówiłem, bardzo śmieszna, bo gość, którego gram, odstawia one-man show na ulicy i jest prawie że stand-uperem po to, żeby dostać na browar, a za chwilę go widzimy, jak ma na przykład delirkę, albo właśnie kłóci się z diabłem, czy z Bogiem, czy ze swoją byłą żoną, czy rozpacza nad tym, że nie był przy dorastaniu własnego syna.
Powiedziałeś, że monodram wielu może się wydawać, że to takie nudne przedstawienie. No, muszę również powiedzieć, że to jest taki gatunek nie dla pierwszego lepszego aktora. Tutaj trzeba mieć bogaty wachlarz narzędzi aktorskich, jeśli mogę tak powiedzieć, żeby właśnie tego widza zainteresować.
Ja mam prawie 60 lat, w związku z czym trochę tego życiowego doświadczenia już mam. Wydział Aktorski Łódzkiej Szkoły Filmowej skończyłem w 1984 roku i prawdopodobnie nie podjąłbym się tego zadania zagrania monodramu zaraz po studiach, czy nawet 10 lat po studiach. Ja podszedłem do tego zadania 20 parę lat po skończeniu studiów, bo to trzeba rzeczywiście już pewnego bagażu warsztatowego i pewnej takiej bezczelności zawodowej, żeby starać się skupić uwagę widza przez dobrze ponad godzinę. Na pewno pomocne tutaj dla mnie jest to, że mamy do czynienia z rewelacyjnie napisanym tekstem. Ten tekst może być swego rodzaju terapią, taką spowiedzią.
Przepraszam, tekst świetnego Jana Jakuba Należytego, prawda?
Tak, tekst, tytuł tego tekstu to Ta cisza to ja. I mogę powiedzieć jakby na swego rodzaju udokumentowanie tego stwierdzenia, to, że on może być terapeutyczny, chociażby to, że zdarzyło mi się zagrać ten spektakl kiedyś w Grudziądzu, w zakładzie karnym, gdzie jest specjalny oddział dla kobiet skazanych za przestępstwa związane z chorobą uzależnieniową. I to był spektakl grany przy okazji sympozjum, które odbywało się na terenie tego zakładu karnego, sympozjum terapeutów uzależnień. Przyjechali z całego kraju terapeuci uzależnień i oni stanowili jakby połowę widowni. Połowa widowni to były kobiety osadzone w tym więzieniu.
Czyli tak naprawdę ta sztuka wspiera terapię uzależnień.
Tak, niesamowite doświadczenie i tam poznałem Ewę Wojdyło, która jest jednym z najwybitniejszych terapeutów uzależnień w naszym kraju. Zresztą przeszczepia do naszego kraju świetne amerykańskie, także chyba niemieckie metody leczenia uzależnień. I muszę powiedzieć, że do Teatru Kamienica, gdzie przez pierwsze 5 sezonów po premierze ten spektakl grywałem, przyprowadzała mi swoich pacjentów w ramach właśnie terapii.
No i co słyszałeś od tych pacjentów? Jaka była ich reakcja?
Ten spektakl różni ludzie różnie odbierają. Mogę powiedzieć o swoich doświadczeniach takich, na przykład z odbiorem tego spektaklu przez młodzież.
Mhm.
Młodzież jest bardzo uczulona na fałsz. Kitu im się nie wciśnie.
Mhm.
I w związku z czym wszelkiego rodzaju pogadanki, prelekcje i tak dalej, no to jest coś, co ich nie kręci. A wystarczy sobie wbić w internecie relację po spektaklu Ta cisza to ja i można posłuchać, co młodzi ludzie mówią bezpośrednio po obejrzeniu tego spektaklu. Ja zresztą chciałbym o innym jeszcze takim doświadczeniu dwa słowa powiedzieć Przed premierą tego spektaklu Dariusz Szada-Borzyszkowski, który jest reżyserem tego spektaklu, zorganizował mi taką próbę generalną, również w zakładzie karnym
Mhm.
w Białymstoku.
Mhm.
I tam grałem na tej próbie generalnej dla różnych ludzi. Niektórzy z nich to byli przestępcy osadzeni za całkiem poważne sprawy z poważnymi wyrokami. I nie grałem tak jak w teatrze, gdzie mamy do czynienia z dobrym oświetleniem, akustyką i tak dalej. Grałem w normalnej świetlicy na czterech złączonych ze sobą stołach, na salce takiej świetlicy więziennej, gdzie przyprowadzono kilkudziesięciu osadzonych. I zanim zacząłem grać, a to była moja próba generalna, jeszcze nigdy wcześniej tego przed publicznością nie grałem. Ja słyszałem takie pomruki z tej widowni. Kurwa, jakiś kawaler mi tam pierdolił pogadankę alkoholową, nie wpierdalał. I przyznam szczerze, że no miałem dużego Pietra, ale pięć minut po tym, jak zacząłem grać, ten tekst tak niósł, że ci faceci, którzy tak sceptycznie byli nastawieni, potrafili rechotać ze śmiechu tam, gdzie było śmiesznie.
Jak spektakl zostanie odebrany? Mhm.
I widziałem w ich oczach prawdziwe łzy i absolutne skupienie wtedy, kiedy tekst tego wymagał. Ci sami faceci potem żegnali się ze mną na Niedźwiedzia i przysyłali mi jeszcze swoje rękodzieła, co było no, dla mnie wzruszające i myślę, że ich reakcja, ich odbiór była chyba dla mnie, no, to było najwyższe aktorskie honorarium, jakie kiedykolwiek udało mi się w tym zawodzie zdobyć.
Najwyższe uznanie, tak jest.
I grywam do dzisiaj ten spektakl w różnych miejscach, począwszy właśnie od na przykład zakładów karnych.
Mhm.
Premiera i 5 pierwszych sezonów to był Teatr Kamienica Emiliana Kamińskiego. Zresztą on mnie namówił na zagranie tego spektaklu.
I tam też jest ten spektakl nagrany, prawda?
Nie, spektakl jest nagrany w Łodzi ze względów technicznych w takim fajnym miejscu nowo powstałym, Art Kombinat się to miejsce nazywa.
Nie? Aha. Okej.
W każdym razie grywałem go na różnych scenach i począwszy właśnie od tych zakładów karnych, przez 5 lat w Teatrze Kamienica, ale grywam go i chętnie przyjmuję zaproszenia do różnych miejsc w całej Polsce, mniejszych, większych ośrodków.
Mhm.
Oczywiście są pewne ograniczenia, bo jest to spektakl dla młodzieży, która nie jest młodsza niż 15 lat, ponieważ tematy poruszane w tym spektaklu są mocne dosyć.
Mhm. Mhm.
Pojawiło się na Twojej stronie dedykowanej temu spektaklowi zdanie,
Ja może przypomnę, ta strona to jest zobaczkawalca.pl, tam jest kilka różnych zakładek. Można wejść na tą stronę, obejrzeć bezpłatnie cały spektakl.
a to rzadkość.
Można też obejrzeć skróty z tego spektaklu, jeżeli ktoś chciałby się zapoznać w ogóle o czym to jest.
No i reakcje tych młodych, o których mówiłeś.
Tak, można sobie przeczytać o tym spektaklu kilka informacji i można też zostawić swoją opinię. Można zadać bezpośrednio do mnie pytania, na które ja chętnie odpowiem. Jest tam specjalna zakładka i także są przewidziane specjalne wideoczaty, spotkania, które jedno z nich już się odbyło 13 sierpnia, a kolejne będzie 10 września i 24 września. Następnej daty nie pamiętam, ale ona oczywiście na tej stronie zobacz, tak jest, zobacz Kawalca, razem pisane zobaczkawalca.pl, można wejść i ja będę bezpośrednio odpowiadał na pytania.
I to są spotkania na żywo z Tobą w tym momencie, tak?
Oczywiście można je napisać, a ja będę do kamery odpowiadał na nie.
To ja spróbuję zadać jeszcze jedno pytanie. <laughs> Pojawiło się takie ładne zdanie filozofa na tej stronie.
Tak?
Więcej ludzi utonęło w kieliszku niż na morzu. Ale ja chciałabym zapytać o coś innego. Czy ten spektakl jest odreagowaniem na to, co jest wokół? Często pojawia się w tym środowisku artystycznym. Czy to jest jakieś takie Twoje odreagowanie na to, co widzisz? Na oczywiście, mówię, mam na myśli nałogi.
Ten spektakl na pewno mnie jako człowiekowi bardzo pomaga odreagowywać różnego rodzaju stresy, różnego rodzaju ciężkie przeżycia, bo jak każdy człowiek mam w swoim życiu różne sprawy, które mnie bolą i nie ukrywam, że jest on także dla mnie rodzajem terapii, bo uwaga, z którą ktoś nas słucha, jest dzisiaj najcenniejszym darem w tym potoku wiadomości. Każdy chciałby skupić na sobie przez chwilę uwagę, żeby móc powiedzieć, co go boli. Ja mówię o tym, co mnie jako człowieka boli, tekstem Jana Jakuba Należytego, co nie znaczy, że ja przekazuję bezpośrednio, mówiąc jego słowami, to, co mnie naprawdę boli, ale podkładam sobie wszystkie swoje problemy, wszystkie swoje ciężkie emocje, ale także radość i euforię, bo w tym spektaklu też to jest. Tam są wszystkie kolory, jeśli chodzi o emocje, od rozpaczy do euforii. I też jest to taka duża huśtawka. Ten spektakl jest kolorowy pod tym względem bardzo, ponieważ właśnie te stany emocjonalne się przenikają dosłownie w ułamkach sekund. I to jest takie trochę jak w kalejdoskopie.
O tym spektaklu, o teatrze świetnie się rozmawia, ale ja myślę, że to jest ten moment, kiedy zaprosimy widzów, żeby po prostu zobaczyli spektakl, bo świetna okazja, rzeczywiście można cały ten spektakl zobaczyć na stronie Zobacz Kawalca. A teraz, Jacku, chciałabym Cię zapytać o Twoje talenty muzyczne, wokalne. Jesteś autorem programu Muzyczne Twarze Kawalca. Opowiedzmy sobie o tym projekcie.
To jest taki program, można by powiedzieć w pewnym sensie, że coverowy, ale nie tylko, ponieważ ja postanowiłem w tym programie Muzyczne Twarze Kawalca pokazać różne twarze wokalne. I wcielam się w tym programie bez charakteryzacji, tak jak to było w programie Twoja twarz brzmi znajomo, ponieważ to technicznie byłoby niewykonalne, ale w 90-minutowym programie raz jestem, no nie wiem, Czesławem Niemenem, raz Louisem Armstrongiem, czyli ekstremalnie różnymi głosami uprawiam wokalną kaskaderkę.
I drodzy Państwo, naprawdę, jeżeli nie zobaczycie, kto śpiewa, można się pomylić.
Tak, ale towarzyszą mi w tym znakomici muzycy za każdym razem. Jest to kawał rockowego koncertu. Bazuje na repertuarze takim no, z mojej półki wiekowej, powiedzmy sobie, ale też i nowsze rzeczy tam się zdarzają. Ten program ewoluuje. Znajdziemy tam Stinga, znajdziemy tam Grześka Ciechowskiego, znajdziemy Ryśka Riedla, znajdziemy Phila Collinsa, znajdziemy utwory zespołu Led Zeppelin. Zresztą jeśli chodzi o Led Zeppelin, to jestem w trakcie przygotowywania i nagrywania materiału do takiego innego projektu poświęconego wyłącznie utworom Led Zeppelin. Znakomity gitarzysta Marcin Zalej zgłosił się do mnie z takim pomysłem. On rewelacyjnie gra, po prostu gra jak Jimmy Page z Led Zeppelin. Technicznie równie dobrze, ale też potrafi jakby przekazać ducha tej muzyki.
Czy to będzie koncert? Co to będzie? Jaka formuła?
Mam nadzieję, że z tego powstanie projekt koncertowy. Na razie można sobie na YouTubie wrzucić na przykład Heartbreaker, śpiewa Kawalec i zobaczyć, jak to w czasie COVID-u zostało nagrane u mnie w domu. Zresztą mój syn, <laughs> który jest studentem produkcji muzycznej, on studiuje w takiej londyńskiej uczelni, ale teraz jest online z domu, z Polski studiuje, więc ponieważ przyjechał, wykorzystałem go do nagrania tego utworu jako realizatora dźwięku. Marcin Zaleś przysłał nam ścieżki instrumentalne i dograliśmy do tego moje wokale.
I to będzie projekt taki poświęcony wyłącznie Led Zeppelin. Wiadomo, że nigdy już nie zobaczymy prawdziwego koncertu Led Zeppelin na żywo. Nie żyje perkusista od wielu lat. Poza tym no, Led Zeppelin ogłosili, że już nie będą koncertować. I mam nadzieję dla fanów tej muzyki będzie to coś fajnego. Podobnie jak mój program poświęcony Joe Cockerowi. Joe Cocker śpiewa kawalec z orkiestrą. To jest taki projekt, który już od kilku lat jest obecny na rynku muzycznym.
Jacku, ja chcę tylko powiedzieć jedną rzecz, ponieważ mówiłeś, że do pewnych projektów trzeba dojrzeć i trzeba no, być w pewnym sensie bezczelnym, żeby coś popełnić. I jak zobaczyłam, jak śpiewasz między innymi Could You Be Loved Joe Cockera, pomyślałam sobie, że tutaj taka bezczelność wystąpiła w twoim wydaniu, ale jak dobrze, że ona się pojawiła, jak dobrze, że ty to zaśpiewałeś. To jest nieprawdopodobne. Skąd ty ten głos bierzesz?
Gdzieś ze środka. <laughs> Nie, muszę przyznać, że na pewno w tym imitowaniu różnych wokalistów gdzieś pomogła mi też zabawa w tym programie Twoja twarz brzmi znajomo. Tam spotkałem na przykład Julkę Chmielnik, która była tam moim trenerem wokalnym. Zresztą w tych moich muzycznych projektach ona bierze udział jako wokalistka w chórkach i też jako klawiszowiec. Ale no, na przykład w tym projekcie Joe Cocker śpiewa kawalec, oprócz niej jeszcze jest 10 muzyków, 11 muzyków na scenie, jak na prawdziwym koncercie Joe Cockera. Nie ma to nic wspólnego z taką muzyką graną z playbacku, jak to wychodzi jeden artysta i odkąd napisałem ciebie, to nawet nie mam czasu zjeść, wszystko z playbacku, czemu chcą cię słuchać, nie wiem.
Nie mam pojęcia, o jakim artyście mówisz.
Ty piosenko drażnisz uszy me.
<laughs> Dobrze.
Bo tam się włącza mikrofon tylko po to, żeby krzyknąć i ręce w górę i mocniej. A naprawdę mikrofon jest cały czas wyłączony. My śpiewamy i gramy wszystko na żywo. Przyjeżdżamy dobrych kilka godzin przed koncertem po to, żeby zrobić porządną próbę dźwięku, żeby wszystko zabrzmiało, żeby wszystko było naprawdę na żywo. Żadnych playbacków, żadnej ściemy. Uważam, że to jest bardzo nieuczciwe wobec słuchaczy, wobec widzów, którzy płacą za bilet. Nie wyobrażam sobie, żeby śpiewać z playbacku.
Ty masz swój zespół?
Ja współpracuję z muzykami, zatrudniam ich jakby do tego projektu, ale oni się, muszę przyznać, coraz chętniej garną do tej roboty, ponieważ czerpią z tego radochę nie tylko finansową, choć także, ale też taką jak ja. Ja to naprawdę bardzo, bardzo lubię robić.
No bo zobacz, słyszymy Twój głos bardzo tożsamy z głosem na przykład Czesława Niemena, na przykład wspomnianego Joe Cockera, na przykład śpiewasz Skaldów i Pink Floydów. A ten Twój taki oryginalny, ulubiony głos, jeżeli chodzi właśnie o te wykonania artystyczne, jest taki?
Jest w internecie dostępna płyta, którą nagrałem jeszcze w 90. latach pod tytułem Be My Love, zawierająca sonety Williama Shakespeare'a w oryginalnej wersji językowej.
Mhm. Mhm.
Wytwórnia płytowa, która nagrała, która wydała tę płytę, już nie istnieje dawno, ale jeżeli ktoś wpisze Kawalec śpiewa Szekspira, to znajdzie sobie i będzie sobie mógł tego posłuchać. Natomiast no, mam nadzieję, że w przyszłym roku uda mi się nagrać moją solową płytę. Jeden kawałek do tej płyty już jest <laughs> gotowy. Płyta na razie ma roboczy tytuł Mam 60 lat, ponieważ w przyszłym roku skończę 60 lat, chciałbym to na swoje urodziny wydać i będą tam głównie moje teksty.
O, to będziemy świętować.
I można sobie już w internecie posłuchać piosenki pod tytułem Dziewczyna trudna jak poniedziałek.
Jak poniedziałek. Jest dostępne, drodzy Państwo, słyszałam, polecam. Drogi Jacku, no niestety czas jest uniebłagany, kończy się. Ja Ci bardzo dziękuję za spotkanie.
Ja dziękuję za zaproszenie, naprawdę jest mi niezwykle miło.
To mi podwójnie w takim razie. Ja zapamiętam takie zdanie między jedno z wielu z tego spotkania. Powiedzieli, że uwaga jest najcenniejszym dobrem.
Tak.
Niech to będzie przesłanie naszego spotkania. A my co? My zapraszamy w takim razie na stronę internetową www.zobaczkawalca.
Zobacz kawalca.pl. No i też zapraszam na mój kanał YouTube'owy i na mój fanpage na Facebooku, bo tam się pojawiają na bieżąco informacje dotyczące gdzie będę, kiedy i tak.
Tak jest. Przeczytamy, gdzie będziesz w najbliższym czasie, co będziesz grał.
Tak.
Świetnie. To jeszcze, ale w dwóch zdaniach. W czym Cię możemy zobaczyć w najbliższym czasie i gdzie? Pamiętasz? O! I Facebook.
A Facebook tak, oczywiście, ale też przygotowuję, biorę udział w próbach do spektaklu, który niebawem będzie miał swoją premierę, Winda do nieba.
<laughs> Na Facebooku. Mhm.
To jest spektakl produkowany przez Darka Kortka, który też będzie w tym spektaklu występował.
Mhm.
Czteroosobowa historia czwórki ludzi, którzy zatrzasnęli się w windzie. Taka troszkę mistyczna, reżyserowana przez Darka Taraszkiewicza, z kilkoma naprawdę pięknymi musicalowymi wstawkami.
Na Śląsku to zagracie również?
Na pewno zagramy, będziemy krążyć z tym po Polsce, bo to jest produkcja taka, którą da się zapakować do ciężarówki i ruszyć w Polskę.
To trzymam za słowo. W takim razie widzimy się wtedy, żeby porozmawiać i o tym spektaklu. A ja już w tej chwili bardzo dziękuję. Moim i Państwa gościem był, proszę Państwa, sam Jacek Kawalec. <laughs>
Dziękuję bardzo.